Dzień dobry, to ja, wasz kolega ProGerrard. Będziemy kręcić, będę kręcił survivala, oczywiście. Yy, jeśli będzie wam się podobał, to robię konkurs. Yy, ogłoszę go w drugim filmiku. No i co, no to zetniemy drzewo i pewnie tu się osiedlę, bo to jest nawet dobra miejscówka, nie będzie chciało mi się już tam dalej chodzić. Yy, oczywiście potem będę zgrywał jakieś mody. Nie wiem, Rei's Minimap na pewno będę miał na drugi filmik. Yy, kanał kolegi też polecę w, dru- yy, w opisie. Mam nadzieję, że wam będą się podobały filmiki, łapki w górę. To za chwilę tam wybuduję dom. Na samym początku jakiś skromny, potem sobie zrobię tak. A i jeszcze będę, zachęcę was, znaczy dam jeszcze wcześniejsze e, nakręcałem filmiki, ale to reklamowałem serwery. I będą linki w opisie. E, no dobrze, to pójdę gdzieś tam zbuduję dom o owca. Jak będziecie mieli jakieś fajne mod-, mody, to możecie dawać je, w op-, e, jak będziecie do mnie pisać różne wiadomości. Jeśli komuś bardzo, bardzo się spodoba, to oczywiście jeszcze mogę podać potem Skype'a. Mm, no. O. I tak będę się mordował. No dobra, to... O, buga mam. Bug. Znaczy buga. Bug. Dobra, to pójdę tutaj gdzieś sobie tak szybko zbuduję chałupę. Tak można powiedzieć, chałupę. Oczywiście tu będzie taka trochę, można powiedzieć, większy dom. Dzień dobry, to ja. Y, oczywiście to będzie wielki dom, większy, tylko tak na samym początku jakoś to zbudujemy skromnie. Mhm. Jezu. Raz, dwa, tak na pięć. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć. Dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. O jedno za dużo. A to będzie niesymetryczne.
No to oczywiście yy, kolega, jak mówiłem, będę wam podawał jego ten program w opisie. To oczywiście on kręci nie Minecrafta, ale może też będzie kręcił. On krę-, będzie kręcił Battlefield Online, a teraz kręci yy, symulator fa-, zagrajmy symulator farmy dwa tysiące jedenaście. No szczerze polecam go, ale nie bardzo. Nie w tym sensie, że się nie podoba, ale jest dość dobry. Yy, może potem ktoś do mnie jeszcze dołączy, ale to na jakimś serwerze będziemy grać. No to co, w następnym filmiku pokażę wam mój nowo wybudowany dom. Ym, może jak będą jakieś łapki w górę, fajne komentarze, to oczywiście tą osobę zachęcę, żeby podał jakiś serwer albo podała i będzie mógł ze mną kręcić. No i mam nadzieję, że się, się wam podoba. Tam reszta to będzie troszkę ogarnięta. No dobra. O, pójdziemy. No to do widzenia, żegnam się, czekam na subskrypcję. Łapkujcie w górę, proszę, łapkujcie, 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 łapkujcie. No i będę bardzo szczęśliwa, jak wam się spodoba. Możecie pisać, że coś jeszcze, czy mogę coś dodać. A pamiętajcie, konkurs będzie w następnym filmiku ogłoszony. Narka! A, macie jabłko na pożegnanie.